Pierwszego gola zdobyła w 4. minucie Aleksandra Zych. Po trafieniach Jakubowskiej i Weber Miedziowe objęły prowadzenie, które szybko odzyskały po chwilowym remisie. Seria skutecznych akcji dała im wynik 6:3. Lubinianki dominowały do końca pierwszej połowy, prowadząc już 19:8. Po przerwie gospodynie powiększyły jeszcze swoją przewagę. W 45. minucie było 31:14, a po chwili różnica przekroczyła 20 bramek. Ostatecznie Miedziowe wygrały 40:17, utrzymując wysokie tempo do końca. Wszystkie zawodniczki pojawiły się na parkiecie i dołożyły swój wkład w efektowne zwycięstwo.
Rzadko się zdarzają takie mecze, kiedy absolutnie wszystkie zawodniczki, które są wpisane w protokole, wchodzą i wnoszą coś bardzo, bardzo owocnego, ale myślę, że dziewczyny naprawdę dzisiaj bardzo fajnie weszły w ten mecz, od początku skoncentrowane w obronie, w bramce, mądrze w ataku pozycyjnym, wykorzystywały wszystko, co miały, żeby zbudować przewagę i tak naprawdę mogliśmy się bawić tą piłką ręczną. Myślę, że kibice zobaczyli wiele fajnych akcji, dużo bramek, dużo ciekawych akcji każdej z zawodniczek, także naprawdę absolutnie jestem zadowolona.
Już jutro Miedziowe zagrają kolejne ligowe spotkanie, tym razem na wyjeździe z rywalem z Kalisza.